Dzień dobry, Bydlin!
Podczas obserwacji napotkaliśmy różne gatunki zwierząt, takie jak sarny, bobry, kuny, ptaki. Może to dziwić, ponieważ obserwacje były prowadzone w samym środku Bydlina, gdzie często można napotkać ludzi, którzy mogli spłoszyć zwierzęta.
Na naszej drodze spotkaliśmy ślady bytowania bobra. Takie jak tama, obgryzione gałązki i ścięte drzewa. W tym momencie wiedzieliśmy już, że są to bobry. Naszym celem było dowiedzieć się więcej o tych niesamowitych zwierzętach.
Tułów bobra jest masywny i krępy. Prawie bez zaznaczenia szyi przechodzi w okrągłą główkę. Jego kończyny przednie są bardzo zręczne i chwytne, zaś tylne o palcach spiętych błoną pławną.
Charakterystyczną częścią ciała bobra jest ogon zwany kielnią lub pluskiem. Ogon bobra ma ostrą krawędź boczną i jest pokryty łuską. Ogon bobra przydaje się do tworzenia żeremia oraz podtrzymywania się podczas obgryzania drzewa. Ogon bobra z powodu łuski był brany za rybę. U zakonników był też on traktowany jako potrawa postna. Bóbr był stawiany na stołach magnackich jako tłustość wyborna dla wyższych sfer.
Bóbr jest aktywny głównie nocą, jednak czasami można go spotkać za dnia. Swoimi siekaczami potrafi ściąć całe drzewo. Zjada głównie gałązki oraz korę drzew. Czasami zjada rośliny.
Bobry trawią celulozę, stosują cekotrafię. Cekotrafia polega na wydzielaniu dwóch rodzajów odchodów, z czego bóbr zjada jeden z nich, który ma wartości odżywcze. Zęby bobra ostrzą się same. Ścierają się tak szybko, jak szybko rosną.
Jednym z charakterystycznych zachowań bobrów jest klepanie ogonem. Szczególnie bobry używają tego, gdy są zagrożone. W ten sposób odstraszają swojego rywala. Kolejnym z charakterystycznych zachowań bobrów są jego jęki. Używają tego, by się wzajemnie nawoływać i komunikować.
Bobry żerują głównie w nocy, bawią się, oznaczają terytorium, budują tamy i żeremia. Nie są niebezpieczne dla człowieka.
Pierwsze bobry występowały w Euroazji i Ameryce Północnej. Naukowcy odkryli około 30 gatunków bobrów. Pierwszy opisany żył 30 milionów lat temu w erze Oligocenie w Ameryce Północnej. Bobry są chronione <clears throat> i musimy chronić i bobry, i siedliska, w których one występują.
Bobry jako jedyne zwierzęta obok człowieka są w stanie zmienić stale krajobraz. Budując tamy, spiętrzają wodę, dzięki czemu mogą mieć bezpieczniejsze wejście do swoich domów, czyli żeremi. Swoje tamy budują z drzew, gałęzi, błota oraz mułu.